Tak, Kate zakosiła kieliszek. Nieładnie tak okradać hotel. Wiesz co? Dobra, teraz idziemy tu. O, i tu coś mamy ciekawego. A tutaj się jeszcze nie możemy dostać na razie. Chyba, nie wiem. Um, dobra, zapiszmy jeszcze raz. Kimże jesteś, robociku?
Witam.
<laughs>
Dzień dobry pani.
Czy jest pan barmanem hotelowym?
Nazywam się James, panienko. James automat pielęgniarz. Nie jestem barmanem.
Przepraszam, nie chciałam cię urazić.
Jeśli można, panienko, byłbym wdzięczny, gdyby bardziej uważała pani na słowa, których używa.
Dobrze, dobrze, nie bulwersuj się tak.
Nazywam się Kate Walker.
Miło mi panią poznać. Czy przyjechała pani na leczenie?
<laughs> Nie, chcę tylko spotkać się z Madame Romański.
Z przyjemnością podam herbatę, gdy madame wróci ze spaceru.
Wow.
Nie chcę się narzucać.
<laughs>
Może nie życzę sobie pić herbaty w moim towarzystwie.
Madame lubi sobie ponarzekać, ale proszę uwierzyć, ona uwielbia wizyty.
W takim razie dziękuję za zaproszenie.
Ach, jak miło.
Szukam Madame Romański. Czy wiesz, gdzie ona jest?
Od piętnastej trzydzieści do szesnastej czterdzieści Madame Romański przebywa na molo. Herbata jest serwowana punktualnie o piątej.
Czy można się z nią spotkać?
Jak pani sobie życzy, ale proszę uważać na słony wiatr.
Hmm, trzeba uważać na słony wiatr. Ciekawe.
Czy możesz mnie zaprowadzić do Heleny Romański?
Nie o tej porze, proszę pani. Madame jest na końcu mola i patrzy na morze.
Więc?
Madame wie, że o tej porze roku nie wychodzę na molo. Moje mechanizmy psują się pod wpływem niszczącego działania soli i piasku.
Znajome, co?
Proszę posłuchać. Może pani usłyszeć wiatr wiejący wzdłuż plaży i w stronę morza. Nazywamy to słonym wiatrem. Pewnego dnia doprowadzi nas do szaleństwa.
Przestań, tylko trochę poświęcenia.
Nie, zostanę tutaj i przygotuję się na wypadek, gdyby madame mnie potrzebowała. Potrafi być nieprzewidywalna. Te jej gwałtowne zmiany nastroju.
Hmm.
Czy słyszałeś o Hansie Voralbergu?
To nazwisko nie jest mi obce.
Naprawdę? Znasz Hansa Voralberga?
Tego nie mogę powiedzieć, proszę pani. Madame zabroniła mi rozmawiać o nim z kimkolwiek, a nawet wspominać jego imienia.
Dlaczego?
Nostalgia, smutek, terapia. Proszę sobie to nazwać, jak pani woli. Nigdy o tym nie rozmawialiśmy, dobrze? Madame byłaby zła, dowiedziawszy się, że wiem o tym, a teraz także i pani.
Bez obaw, słowo harcerza.
<laughs>
Czy wiesz, gdzie jest Komkolzgrad? Zostawiłam tam swój pociąg i maszynistę. Nie zgadniesz, on też jest automatem tak jak ty. Jest nawet między wami rodzinne podobieństwo.
Po pierwsze, nie mam pojęcia o Komkolzgradzie. Po drugie, nigdy nie jeżdżę pociągami. Po trzecie, istnienie innego automatu o tak wysokim poziomie finezji jak mój wydaje się nieprawdopodobne. Madame zawsze zapewniała mnie, że jestem unikalnym modelem, darem dawnego wielbiciela.
No tak, ale wy obaj wyglądacie podobnie. Wiesz, tęsknię za nim.
Dlaczego nie przyjechał tu ze swym pociągiem? Nigdy nie pozwoliłbym Madame Romański oddalić się samej.
To długa historia, ale mam nadzieję, że wkrótce znowu go zobaczę.
To bardzo wzruszająca zażyłość, proszę pani.
No dobra. W takim razie,
Pójdę już. Do zobaczenia, James.
Z przyjemnością znowu panią zobaczę.
w takim razie dowiedzieliśmy się, że Madame Romański siedzi sobie gdzieś na końcu mola i patrzy na morze. No i tu mamy właśnie to wyjście, tylko że ono jest zamknięte. Jak zwykle. <laughs> W tym hotelu nic nie jest otwarte.
Drzwi są zamknięte.
A tu mamy konsolę z kodem. I musimy tu coś wpisać. Ale przypuszczam, że jest nam potrzebny ten kod z tamtych zamkniętych drzwi. Czy one teraz będą otwarte? Nie. E, może spróbuję wpisać jakieś te inne kody.
Drzwi są...
Dobra. No, czuję, że z tym będzie problem, bo nawet nie pamiętam tego kodu, żeby go tam wpisać. <laughs> Dobra. Wpiszmy może jakieś numery pokojów, czy co to tam było. dwanaście siedemdziesiąt na przykład.
Cholera! Nie działa.
Ojoj.
Tak jak przypuszczałam.
No dobra. A czternaście siedemdziesiąt osiem.
Chyba nie działa.
Niestety. Może teraz będzie otwarte. O, proszę, jak się magicznie otworzyło. <laughs> Okej. O, i tutaj możemy zdobyć właśnie karteczkę z właściwym kodem. zero dziewięć sześćdziesiąt osiem. Tak, jakiś tutaj pracownik musiał zostawić pewnie. Chyba nic innego nie ma. No to wracamy się. Mm, to było zero dziewięć sześć osiem. No i proszę. Zadziałało. Okej. I on mówił, żebyśmy uważali na słony wiatr. Jak wyjdziemy stąd bez tej maski, co tutaj jest, to Kate się zacznie dusić i wróci z powrotem, z tego co pamiętam. Więc zakładamy tą dziwną maskę. <laughs> Tak, Kate będzie teraz wyglądać jak robot albo jak mucha. <laughs> Tak, Kate jest muchą. Wychodzi na zewnątrz. I tak, i tu mamy molo. Ładne. Bardzo długie. Szkoda, że widoki nie są takie znowu najpiękniejsze. No, tak. Wygląda to dosyć opuszczenie. Nie wiem. Barierek brakuje tutaj jakiś. Wiesz, może to akurat do statków było kiedyś. O, i tu mamy Madame Romański. Idziemy do niej.
Madame Romański? Madame Helena Romański?
Kim pani jest? Czego pani chce?
Przykro mi, że przeszkadzam. Nazywam się Kate Walker. Przychodzę w imieniu Franka Malkowicza.
Malkowicz, ten stary niecnota. Jest pani jego krewną?
Niezupełnie. Jest przyjacielem mojej matki. Powiedział mi, że może pani być tu, w Aralbadzie. Jestem prawnikiem z Ameryki.
Czemu zawdzięczam pani wizytę? Przybyła pani z tak daleka. Sprawa musi być poważna.
Istotnie, zajmuję się niezwykle pilną i delikatną sprawą. Właśnie opuściłam...
Później, moja droga, później. Trochę boli mnie głowa. Te hotelowe maski są dość niewygodne. Muszę wrócić do środka. Proszę, bądź tak miła i zawołaj mego pokojowego.
Pokojowego, oczywiście.
Tak, ym, więc teraz... O. O, o.
Znowu tu jesteś? Jak śmiesz pokazywać się tutaj? Wynoś się, natychmiast!
Ej, ej, ej.
Proszę pana, muszę koniecznie odszukać...
Grzeczniej, proszę.
Pani Romański? Y, tak. Przepraszam. Kłamstwem się tu wdarła. E, nieważne jak się jest ostrożnym, zawsze znajdzie się intruz. O, ale to się już nie powtórzy. Wyleci stąd na zbity pysk, zanim się pani obejrzy. Mam nadzieję, że nie zdenerwowała pani zbytnio.
Ależ Feliksie, nie bądź takim goburem. Ta pani jest moim gościem.
Pani gościem? Ależ to niemożliwe. Ten wandal nie znał pani jeszcze przed trzema godzinami.
Dość, Feliksie, zanim kogoś obrazisz.
Pani Romański, proszę.
No, nie gorączkuj się tak.
Ta maniaczka pojawiła się tu wcześniej i chciała zniszczyć fontannę. Jeśli to nie był...
Powiedziałam dość. Proszę traktować pannę Walker z szacunkiem godnym mojego przyjaciela. Nie ubliżaj jej i nie przeklinaj. Czy wyraziłam się jasno, panie Śmietano?
Tak, panie Śmietano.
Tak, tak, bardzo jasno, madame Romański. Proszę przyjąć moje najszczersze przeprosiny.
Bardzo dobrze, Feliksie. Możesz odejść.
No, już cię nie ma. Idź, mucho. Otwór. Dobra, więc teraz musimy sprowadzić tu pokojowego Madame Romański, ale żeby nie latać piętnaście tysięcy razy, to ja to zrobię szybciej niż y, normalnie by się to robiło, bo tutaj jest taki dzwoneczek, prawda? I możemy zadzwonić tym dzwoneczkiem stąd, ale on i tak tego nie usłyszy, ten pokojowy, więc zabieramy od razu ten dzwoneczek. Po prostu jakby się zadzwoniło i wróciło do niego, czyli przebiegało, to on by powiedział, że nie, nic nie usłyszał i guzik byśmy z tego mieli. Więc najlepiej od razu dać ten dzwoneczek bliżej. Prawda? Też niewiele nam to da, ale zawsze więcej niż tam na początku. O, tutaj możemy zawiesić i dzwonimy.
Dobra. Teraz idziemy. Bo on oczywiście jeszcze nie przyjechał. A tam jest godzina trzecia chyba. Na tym zegarze była. Ciekawe, czy pójdzie z tą maską. Nie. <laughs> Już myślałam, że będzie muchą powieki.
Po co się przeciążać?
<laughs> Tak. Dobra. No, dzwoniliśmy przecież Jamesie.
Na co jeszcze czekasz, James? Tylko mi nie mów, że znów nic nie słyszałeś.
Dzwon rzeczywiście dzwonił, lecz pogoda jest bardzo wietrzna.
No.
To prawda, trochę wieje, ale co to ma do rzeczy?
Madame tego nie rozumie. Mówi, że automaty nie potrzebują ochrony. Jednak moje mechanizmy nie znoszą tych słonych wiatrów. Boję się wyjść na zewnątrz.
Czy moja maska mogłaby ochronić cię przed solą?
O, z pewnością.
O widzisz, taka maska wystarczy, żeby ochronić automat. No, tego to bym się nie spodziewała. Tak, teraz troszeczkę poczekamy, aż on wróci. Przy okazji ktoś dzwoni, <laughs> żeby nas nie zanudzić. <laughs>
Katie, kotku, więc spotkałaś ją już, tę Helenę? Jaka ona jest? Czy pamięta Franka?
Cześć, mamo. Tak, spotkałam ją. A tak, mieszka w Aralbadzie. Podziękuj jeszcze raz Frankowi ode mnie.
Na pewno, kochanie. Więc jaki jest ten Aralbad? Może Frank?